Eldorado, mordeczki, witamy was bardzo cieplutko. Oczywiście z tej strony Matrunerito, patrzcie, mam strzałę jeszcze w głowie. Nie wiem, co tu się dzieje, ale jakieś szkielety mnie napadły. Moi drodzy, na samym starcie zostawiajcie łapencję w górę, ponieważ musimy dobić pod tym odcinkiem, słuchajcie, piętnaście tysięcy łapek w górę. Wiem, że wam się uda, więc moi drodzy, e, oczywiście zanim dojdę do tablicy i przeczytam cały tekst, musicie zostawić łapkę w górę i już, słuchajcie, szukamy, zobaczymy, co mamy za zadanie. Ale dzisiaj tylko jedno? Palion w ogóle nic nie ma? Co jest grane? No dobra. Znajdź dwadzieścia ukrytych skrzynek na wyspie. Co? Ej, słuchajcie, musimy iść do Paliona, powiedzieć mu o tych skrzynkach. Więc słuchajcie, jeśli udało wam się zostawić łapkę w górę, no to jesteście moimi ziomeczkami i oczywiście napiszcie, kto jest moim ziomkiem, kto jest moim ziomeczkiem. Dobrze, idziemy po, po Paliona. <clears throat> Powiemy mu co, gdzie i jak. Ja już trochę tych skrzynek znalazłem, bo widzę tutaj trochę jest, ale nie wiem, czy to Palion je rozstawił, czy kto. Ale dobra, puk puk, Palion! Palionero, jesteś w domku?
E, mm, dzień dobry! Co jest grane?
Witam, witam cię serdecznie.
Co jest sąsiad?
E, oła, stary, słuchaj, jest sprawa. Jest sprawa, ponieważ musimy ogarnąć trochę jedną sprawę, wiesz? Mamy zadanka do zrobienia, mamy zadanka do zrobienia, słuchaj.
Co jest sąsiad? Sąsiad, jakie zadanie?
Patrz, chodź, chodź, pokażę wszystko. Patrz, ja znalazłem tylko jedno zadanie, które musimy dzisiaj wykonać. Jedno, jedyne.
Znajdź dwadzieścia ukrytych skrzynek na wyspie. A ja nie mam jeszcze nic.
No, ty nic nie masz, właśnie.
O, smutne.
Ty nic nie masz, ale ja mam.
Smutne.
I słuchaj, musisz mi pomóc szukać dwadzieścia skrzynek. Nie wiem, gdzieś są ukryte tutaj na wyspie i musimy je znaleźć.
Sąsiad! Sąsiad, pomogę ci.
Co?
Pomogę ci, sąsiad.
No, mo- dobra, sąsiad, sąsiad. <laughs> Sąsiad.
dwadzieścia skrzynek to jest dużo, kurczę, no.
No ale patrz.
Powiem ci, że widzę, widzę już dwie nawet stąd.
No ja też, już tu chyba ze trzy czy cztery.
Ale jak chcę, żebyś ty je znalazł.
No dobra, patrz.
No to dawaj.
Pierwsza, okej, mamy pierwszą.
<laughs> A, tutaj, ty nie, nie kapłem się.
Proch, dwadzieścia pięć prochu mieliśmy, pięknie. Dobra, czekaj, może ja wyrzucę tutaj rzeczy. Czekaj, do skrzyni, które miałem.
Dobra. Dobra.
O, dobra, tu wyrzucimy wszystkie takie śmieci.
<laughs> Patrz, matruner, matruner.
No.
Patrz.
Co? Ale ukryte, normalnie ktoś się postarał. Wagonik!
<laughs>
Wagonik, wagonik.
Wagonik, wagonik.
Dobra, będziemy układali po kolei, patrz.
Rozwalajmy te skrzynki, żeby one nam się nie mieszały.
Dobra, rozwalajmy od razu. Ty, tu jest kolejna w wodzie ukryte, zobacz. Ale nie jest ciężkie. A czekaj, czy tutaj któraś jest dodana?
Faktycznie. Ty, zobacz jaka skrzynka, zobacz co w niej jest.
Jezu, oczy pająka, spoko. Będziemy mogli sobie tych odmieniać, ziomków. Tych, tych takich, wiesz, miksturki robić. Spoko.
Ile mamy już, liczysz? Trzy?
E, tak, mamy trzy.
Trzy mamy. siedemnaście jeszcze.
No, dobra, chodź, patrz. Ja widzę, że tutaj jest kolejna. Zobacz, to jest lajcik. Tu jest kolejna, sprawdzimy, co tutaj takiego jest. Gęsta miksturka, ostro. Dobra, nawet nie wiem, jak się gęstą miksturkę robi.
Dawaj.
Powiem szczerze, czekaj. Dobra, to była jedna miksturka, skrzyneczka.
Daj mi to wypić, ja chcę zobaczyć, co się ze mną stanie.
Ale to jest bez efektu chyba. Brak efektów.
Trzymaj, ja też wypiję.
O, ale mnie boli brzuch.
<laughs> Dobra, nie pij tego, będziesz musiał do kibelka biegać.
Gęsto. Dobra, ale wypiłem wszystko już.
Eee, dobra, widzę, że kolejne tutaj są skrzyneczki. Ile mamy? Już cztery ze sobą.
Cztery, jeszcze szesnaście.
Świetnie. O nie, parkour.
Ja nie idę, ja mam dwudziesty czwarty level, ma to radź se sam.
Ja mam siódmy, czekaj, raz. Co, ja mam lepszy pomysł, wezmę skrzynię sobie tutaj postawię i wyrzucę te wszystkie rzeczy.
<laughs>
Bo ja się boję, kompletnie się boję. Czekaj. Eee, to co? Mogę startować?
Dawaj. Możesz, <laughs> ja chcę patrzeć.
Dobra, uwaga, uwaga.
Musisz szybciej, już nie masz jump boosta pewnie.
Okej. Mam jeszcze dziesięć sekund, okej.
No to dawaj, bo nie masz czasu.
Dawaj. Okej, a jak ja wrócę stąd? Czekaj, skrzyneczka jest. Wełna! Ej! Nie, mam wełnę.
Rozwal, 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 rozwal.
Wełnę?
Nie, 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 nie pełna, skrzynka.
A, skrzynkę. Dobra, już nie chcę mi się wracać. No dobra, czekaj, rozwalę ją, rozwalę. Uwaga, uwaga, specjalnie dla pa- Palionito rozwalam skrzyneczkę.
<laughs> Musisz, musisz rozwalić.
O, cyk. Czekaj, ja normalnie nie ufam temu, tego parkuro, temu parkurowi, który ty miałeś zrobić. Po prostu kompletnie nie ufam, dlatego się wspomagam moją nagrodą.
<laughs>
O. Wow. Wow, wow. Wow. Dobra, wyrzucam to. Biorę ziemnioki.
Udało ci się.
Czekaj.
Wiesz co, u ciebie gdzieś tam też jest skrzynka <laughs> w parkurze.
Co? Znalazłeś to?
No tam jest, widzę.
Czekaj. Okej.
Ale ona jest łatwa, ona jest banalna.
Dobra, zobaczymy. Zobaczymy. Przekonamy się na mojej skórze. Okej. Dla ciebie może i banalna, a dla mnie...
Ja już poszukam następnych, poczekaj.
Ciasto! E...
czternaście jeszcze.
O nie, tam na górze widzę jest.
<laughs>
O, i tutaj! El Palionito.
Gdzie?
Tutaj. Kowadło! Uuu. No to kozaczek. Kozaczek, jak mamy kowadełko.
Stawiaj. A mamy kowadło już, mamy.
A.
To nie wiem po co nam drugie, ale dobra.
No dobra, drugie będziemy mieli. Yy, tutaj jest pusta, pusta. Czyli już siedem, siedem, siedem skrzyneczek.
Rozwalić skrzynkę, matruner. Rozwalić trzeba skrzynkę.
Ale ja nie mam tego, siekierki. Muszę sobie siekierkę ogarnąć jakąś.
Dobra.
O, mam siekierkę, fajnie. No dobra, siedem skrzynek za nami.
Jezu, ile ich się... Ej, oni wychodzą!
No bo to się rozwaliło.
O,
Ja.
patrz, jaka tu jest wojna.
O! Dobra, one spłoną. Uciekaj.
<laughs> Jaki spamik.
Na hita.
Jak te szkielety przeżyły?
O, o, o.
Powie mi ktoś?
Weź to zamuruj.
Niech mi to ktoś wytłumaczy.
Masz coś? Masz coś, żeby zamurować?
Nie mam nic.
Kurde, jakieś lagi mam stare normalnie.
Jezu.
O!
Sio! <laughs> Znalazł skrzynkę.
Skrzyneczka? Nie, to jest pusta. To jest pusta skrzyneczka. Dobra. Czekaj, czekaj. Dobra, masz jeszcze gdzieś jakieś podpowiedzi czy coś?
La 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 la. La. Czekaj, idziemy dalej. Ja idę zamurować to, bo jest przyps.
Dobra. To co, ja biorę, słuchaj, wiesz co? Yy, na pewno jakiś budulec, bo ja nie mam zamiaru się tutaj z nimi tam działać. Dziabać.
Ja nie mogę, jaki tu jest syf.
Czekaj, weź to zamuruj. Kolego. A ja idę po skrzynkę.
Patrz, cyk, cyk.
Dobrze, panie matrunerze.
Patrz, mamy. I to będzie...
Musisz iść na samą górę.
Ile już mam? osiem skrzynek. Nie, siedem skrzynek. siedem skrzyneczek.
Osiem skrzynek.
Dobra. O, tu jest skrzy...
Osiem skrzyneczek.
<gasps> Zupka! Ósemka sk... Ósma skrzyneczka to będzie.
Zupeczka.
Ale tutaj jest tych mobów w środku.
Matruner znalazł zupkę.
Ale tych...
Matruner znalazł zupkę.
O, mieczyk!
Która to już jest skrzynka, matruner? Która jest to skrzynka?
Dziewiąta, dziewiąta.
Dziewiąta skrzynka, dobra.
Dziewięć skrzynek, ładnie. Ładnie, całkiem ładnie. Dziewięć i mamy już, słuchaj. Eee... Dziewiątą skrzyneczkę zostało jedenaście. O kurczę, prawie spadłem. O, jest najsik. Ale tych mobów tu jest, nie?
Biegnę. A mam jedną, matruner, znalazłem, znalazłem kolejną skrzynkę.
Pamiętaj. Dobra, spokojnie.
Nawet dwie mam.
Gdzie? O, tutaj jest skrzyneczka. Widzę, widzę ją. Idę po kolejną.
Ja jestem na tej, na daleko tam, jestem na tej dróżce zielono, zielono-żółtej dróżce jestem.
Jedenasta. Jedenasta perełka, to dwunasta, spoko.
Grzyby. <laughs> Myślisz, że ci ją zostawiam.
Dwunasta. Gdzie? Gdzie?
Te, chodź, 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 chodź.
Gdzie? Gdzie mam iść?
Zielona-żółta droga. Za tablicami.
A, tam. A, dobra, czyli to już jest dwunasta skrzyneczka będzie, tak?
Ile już znalazłeś? Znalazłeś już dużo?
No, już dwunasta.
Dobra, widzisz tam?
No, jest, jest, jest.
Tam jest kolejna.
Czekaj. O, pięknie.
I tu na dole jeszcze jest jedna.
Kurczę, to ty stary tutaj... Tyle grzybków? O kurczę.
O, tu jest wybuchowa skrzynka.
Wow, tam wybuchowa.
<laughs> Chodź.
To poczekaj, bo ja je muszę poszukać. Bo ja kompletnie nie radzę sobie.
Oła!
Ty jesteś lepszy ode mnie. Ła. <laughs> T N T.
Matruner...
To już jest trzynasta skrzyneczka.
Mat...
Trzynasta, trzynasta. Poczekaj, policzmy. Raz, dwa, trzy, cztery. No, jest trzynaście. Dobra, git. <laughs>
Najsik, lecimy dalej.
Dawaj, dalej lecimy, lecimy dalej. Masz jeszcze pomysł, gdzie mogą być skrzynki?
Ty, ale chodź tam jeszcze.
Gdzie? A tam myślisz, że coś jest?
Na Miśka Jogiego.
Miśki, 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 miśki.
Miś Jogi.
Tylko wiesz co, bo ja chciałem iść się położyć spać, ale to chyba nie ma sensu. Dobra, poszukajmy. Poszukajmy tych skrzyneczek, moi drodzy. Eee, palionowy coś tu kurczę normalnie ogarnia temat. O, widzę już stąd skrzynkę. Chyba widziałeś z daleka, co?
Gdzie skrzynka?
Jo.
A tu jest!
Po lewej, no.
O, ale fajna.
Coś fajnego będzie?
No, jest fajna fest.
Wow, czekaj. <gasps> Diamenty! Ej, on dał nam diamenty. A tutaj czy coś jest? Nie, w środku nic nie ma.
Jaksy.
Okej, wracamy, wracamy, mordeczko.
Diaksy, matruner.
Wracamy, wracamy. To już jest czternasta skrzynka, jeszcze sześć.
Wracamy. Możemy iść nyny, ale nie wiem. Ja bym szukał skrzynki.
No, chyba poszukajmy.
Dopóki nie idziemy spać, dopóki nie znajdziemy.
Nie zaśniemy, póki nie będzie wszystkich skrzynek tutaj w tym miejscu.
Dobrze, dokładnie.
Prawda?
Czyli ile mamy już, matruner? Sześć zostało do znalezienia?
Sześć, sześć musimy jeszcze znaleźć.
Sześć pozostało do znalezienia. W takim razie...
A jeszcze grzybowa gdzieś tam.
Grzybowa, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Mm.
Możemy sprawdzić. Sprawdźmy to. Tu jest!
A basen?
<laughs> Pa! Tutaj, matruner, tu.
A ja już ją zebrałem.
Aha, dobra, niszczę.
O, tu jest!
Gdzie?
Patrz. <gasps> O kurcze.
Ja pierdzielę, to fajnie. To ja nic nie mam teraz.
Ulala, ulala. Czekaj. Okej, a tu?
Która to już jest?
A tu? To już jest piętnasta.
Która to już jest, matruner?
Szesnasta. Sadzonka tylko, ale gówno. Oj, przepraszam, ale nie, nieładnie.
<laughs> Jaka reakcja! <laughs> Nie mogę! Jaka reakcja!
Nie, ja takich brzydkich słów nie mówię. To był po prostu chamstwo, że była sadzonka, rozumiesz?
Jaka, jaka reakcja! Ej, mam, dobra, kolejna.
O, masz, dobra. Ile? siedemnasta? To już jest?
Siedemnasta. Mhm.
No to jeszcze trzy skrzyneczki. Chyba że się <laughs> pomyliliśmy, ty.
Pozostałe trzy skrzyneczki. O! O! Pozostałe trzy skrzyneczki. O!
O!
Je!
O!
<laughs> Ej, bo nie wiem, czy gdzieś tu jeszcze jakieś będą. Czekaj.
Czekaj, a byliśmy na tej wysepce tam na samym końcu?
Gdzie?
Tam... E, nie, dobra, połóżmy się spać, bo tu...
Tam nie byliśmy. Nie, by, nie byliśmy na wieży... Na, na wieży Magika nawet nie byliśmy.
Nie byliśmy?
Nie byliśmy.
O, niedobrze, niedobrze, bardzo niedobrze. Ja chciałem się położyć i spać, ale ty biegasz. Kurczaki latające.
Nie, nie idziemy. Mówię ci, do, ale ładny księżyc jak lecisz do góry. A nie, tu nic nie ma.
No, akurat tak.
Nie ma tu nic, matruner.
Jak tu wieś... Co ty, wieśniak, tutaj robisz? Patrz, on chyba chce być tym, kapłanem, enchantować itemy.
Matruner... Matruner, tu nic nie ma, lecimy dalej w takim razie.
Nie ma. Chodź, chodź, pójdziemy. A czekaj, a kaktusiki? Ku-, kuktusiki? Nic nie ma kuk-, kuktusików.
Chodźmy teraz na wyspę tamtą.
Tam.
Trzy wyspy nam zostały, tak?
Dobrze, tam. No, no, no.
Trzy wysepki.
Damy radę.
Chicken! Leć do Wojanowic!
Do Wojanowic.
Matruner! Kurczak leci do Wojanowic!
A weź skocz, zobaczymy, kto pierwszy zleci.
Ja <laughs> na pewno.
<laughs> Czekaj, tutaj coś jest.
Zrobiłbym to, ale nie jestem taki jak matruner.
O! O! Znowu G!
Co było tam w tej skrzynce?
Mieczyk drewniany. Jeszcze dwie skrzynki mi nam zostały. Zobaczymy, co będzie w wstępie.
Fajna skrzynka, fajna skrzynka, matruner.
No. Dobra. O.
Tajna baza?
O, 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 o!
Ja sprawdzę w tajnej bazie.
Przyjacielu.
Nie, w tajnej bazie jest pusto.
Przyjacielu, ma... mam coś dla ciebie. Mam coś dla ciebie, proszę bardzo. Pyk, pyk.
Ale ma, to są matrunerowe kolory. Ja żelazna lepsza.
A nie... Ale emeraldowych nie ma w Minecrafcie, to co ty chcesz?
<laughs> <laughs> Jak już to diaksowe.
I tutaj może coś jest. Nie, nic nie ma.
Jak już to chcę diamentowe.
Nie mam diamentowych. Znaczy mam, ale w sumie mogę się podzielić.
Diamencikowe. Diamencikowe chcę.
Ty, no ostatnia skrzynka, gdzie ona może być?
Ostatnia skrzynka została.
No.
O Jezus, nie mam pojęcia. Poczekaj. Gdzie my jeszcze, pomyśl, gdzie my jeszcze nie byliśmy.
A no tak. Nie byliśmy... Tam nie byliśmy. Czekaj. Tam nie byliśmy. O tutaj i w prawo od razu.
Gdzie nie byliśmy?
Czy byliśmy? Nie byliśmy.
Nie, nie byliśmy, nie byliśmy tam, okej.
To trzeba to sprawdzić. Moi drodzy, jak, jak tam będzie ostatnia skrzynka, to koniec.
Ale poczekaj. Ale...
To koniec.
Ale poczekaj.
Ty wiesz, że ja tych skrzynek nie niszczę?
Matruner. Matruner nie ma tu nic.
Nie ma, nie ma.
Nie ma tu nic. Tam jest skrzynka matruner!
Kurczę, tych skrzynek.
Tam!
Ja ją zebrałem, tylko zapomniałem wziąć.
Tam! Aha, kurczę.
Właśnie dlatego powiedziałem, że kurczę, jednak gdzieś... No ostatnia skrzyneczka, proszę państwa, proszę mi powiedzieć gdzie.
Gdzie może być jeszcze skrzynka?
Hmm.
<laughs> Oj, oj, oj.
Dobra, palionowy, nie mam pojęcia. Gdzie może być ostatnia... A może w świnkach? Nie wiem.
Oj, oj, oj.
Nie, tutaj nic nie ma. Tu nic nie ma.
Nie, nie widzę, nic nie widzę, stary.
Nigdzie żadnej skrzynki ostatniej. Ty wiesz może? Widziałeś gdzieś ostatnią skrzyneczkę?
No nie widzę. Chyba że się pomyliliśmy, pomylili, albo się pomyliliśmy w liczeniu, nie wiem.
Poczekaj. Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. No dziewiętnaście skrzynek. A nie, dwadzieścia, bo jeszcze kowadło. Jeszcze kowadło, ej, to by znaleźliśmy wszystkie skrzynki, mordo.
Na pewno?
Ej, tak, tak, na pewno, na sto procent, mówię ci.
Ja nie wiem, jak my się pomyliliśmy w liczeniu?
Nie wiem, po prostu coś, coś, coś nie pykło. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle, zadanie wykonane, więc chyba to e, będzie koniec odcineczka. Oczywiście wpadajcie do...
No ale fajne prezenty, fajne prezenty nam dał.
Pa, fajne prezenty, oczywiście podzielę się tutaj z Palionetto. Palionetto. Także moi drodzy, dzięki za uwagę, mam nadzieję, że e, odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapencji w górę, ponieważ tutaj odcineczek również u Palionitto będzie. Palionetto, Palionitto.
Dzień dobry. Dzień dobry.
I dzień dobry.
Ale boli! Ale pociągłeś mnie z tej ci, ale ciągnie, stary.
O kurczę, ciągnie?
A, jak boli.
Sorry. Sorry, przepraszam.
A, do wody muszę.
O. <laughs> Dzięki za uwagę, do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami!